Wszędzie czarny piątek. Gazety, telewizja, internet, zaglądam do lodówki, tam też nawet czarny piątek. I nie mogło zabraknąć go również w naszej ukochanej grze World of Warships. No dobra, poniosło mnie, sorry. Omówimy sobie dzisiaj wszystkie 8, dobrze policzyłem, 8 okrętów. Taka krótka charakterystyka i takie moje typowe warto czy nie warto. Od razu mówię, że nie wszystkie będę polecał, tak żeby nie było, że jak ostatnio polecałem, były takie ciekawe komentarze. Dobra, rozgaduję się znowu bez sensu i materiał będzie miał 30 minut, a ja to będę montował 20 godzin. <laughs> Dobra, zaczynamy. Zaczniemy sobie od Graf Zeppelina. Ja w momencie, gdy to nagrywam, to nie znam jeszcze cen. Że tak powiem, nagrywam to w momencie, kiedy obowiązuje mnie jeszcze NDA, nie mogę nawet nic pisknąć o tym, co tu mam. Mogę sobie grać, ale nie mogę wam pokazać. Dlatego nie znam jeszcze cen. Jedno, co trzeba Wargamingowi przyznać, to to, że nie tak jak w naszych polskich sklepach, można coś faktycznie kupić taniej. Tak jakby chociażby Massachusetts w tamtym roku, które normalnie było za około 180 zł, ja kupiłem za 130 parę, także różnica jest, faktycznie można kupić taniej i to trzeba Wargamingom przyznać, a nie tak jak u nas w Polsce, gdzie konsola 2 tygodnie przed tym piątkiem czarnym kosztuje 1400, później nagle zwiększa się cena do 1800 i nagle okazuje się, że na Black Friday jest stówę taniej, czyli za 1700. Tak to niestety u nas już bywa. Zaczynamy. Graf Zeppelin. Od razu mówię nie. Dlaczego mówię nie? Jest to obecnie najgorszy, najmniej, jakby to nazwać, <laughs> najgorszy do gry po prostu lotniskowiec 8 tieru. Dlaczego? W porównaniu do chociażby, no do Enterprise'a, w ogóle to nie ma do czego porównywać. Enterprise jest przegięty i to tyle w temacie. To, do czego się nadaje Zeppelin, to dodatkowa. Widziałem fajne nagrania, gdzie Zeppelin gra sobie w dywizjonie z dwoma niszczycielami, które mu zadymiają, a on sobie idzie ze zbuffowaną dodatkową, którą tu można zbudować podobnie jak na Tirpitzu, ona będzie troszkę krótsza, ale będzie walić jak karabin maszynowy. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak to działa, to polecam bitwę na Londynie. Tam pod koniec pakuje się pod Zeppelina i dosłownie ginę od jego ostrzału, który ładuje we mnie jak, no, domyślcie się jak. Naprawdę świetny pod dodatkową, potrafi się obronić dzięki temu przed dedekiem. I nawet kiedyś, wspominałem nawet na tym materiale, że będę chciał zrobić taki mini event dla posiadaczy tego okrętu, żeby zagrać sobie bitwę na treningówkach i pod dodatkową i powiedzmy wygrywa osoba, która będzie miała najwięcej obrażeń lub tam najwięcej trafień z dodatkowej, mniej więcej coś takiego. Okręt ogólnie jest owiany legendą. Dlaczego? Bo przed reworkiem to była bestia, on był w sprzedaży dosyć krótko, to były chyba tylko godziny, bo był przegięty strasznie, ładował Bismarki, bo po całości robił takie dewasty, że Bismarki, Tirpice, wszystko, co miało przyjemny pancerz pokładowy, schodziło z cytadel momentalnie. Moc obecnie jest, no nie polecam. Tirpitz, co tu dużo mówić. Mogę powiedzieć, że że polecam. Mi gra się nim naprawdę świetnie, podobnie jak Massachusetts. Myślę, że tutaj będę miał bardzo podobną opinię. Oba okręty są stworzone na blisko. Pograłem sobie nim i na prasówce, i już tutaj na swoim koncie. Zrobione pod dodatkową potrafi zrobić rzeźnię. Dla tych, którzy byli u mnie na Discordzie, mogą zobaczyć, że nawet dzisiaj udało mi się prawie 200 tysięcy na nim zrobić. Można zrobić, tylko trzeba być dla niego bardzo, ale to bardzo wyrozumiałym i spokojnie trzeba do niego podejść, bo te działa potrafią siać panikę, a raczej w nerw w naszym organizmie, bo sieją strasznie, ale co ciekawe, Tirpitz, podobnie jak wszystkie niemieckie pancerniki, mają dostać buffa do celności i podobno jest lepiej. Nie miałem przyjemności jeszcze testować, ale podobno jest całkiem przyjemnie. Ogólnie polecam, nie wiem jak to mówiłem na początku, jaka będzie cena. Ja się nim bawię świetnie, mamy tutaj fajne torpedy 6-kilometrowe, tym bardziej, że jak już podejdziemy na blisko, to jest z nim przyjemniej. W teorii różnica pomiędzy Tirpitzem a Bismarckiem jest niewielka, ale mam wrażenie, że Tirpitzem gra mi się lepiej. Scharnhorst to okręt, na którym mam obecnie najwięcej bitew. Kiedyś był naprawdę świetnym pancernikiem. W teorii nic z nim nie zmieniono, ale jakoś tak może zmęczenie materiału. Osobiście, jeżeli nie planujecie kupować ósemek, chcecie kupić coś taniej, tak do siódemki, okej, to Scharnhorst jest dobrym pomysłem, ale też może powodować frustrację. Ciekaw jestem, bo on też dostanie buffa do celności. Ta jego główna bateria, która tutaj ma 283 mm, 20 sekund przeładowania, to jest taki ciężki krążownik w skórze pancernika. Dodatkowa, która możemy chyba maksymalnie zrobić na 8 km, jakoś tak, także szału nie ma, raczej taki, chociaż jak ją zrobimy, to też coś tam sobie postrzela, coś tam porobi, ale raczej jest to w sumie też taki, no, przełamywacz obrony, bo mamy tutaj też torpedy, one tutaj mają bodajże 6 km, czyli typowo po niemiecku, zbyt duże obrażenia nie są, ale ma tutaj fajne te kąty wystrzału tych torped. Czyli tak, podsumowując, jeżeli nie planujecie wydawać zbyt wiele, okej, jak najbardziej, ale osobiście bardziej polecałbym Tirpitza, bo Tirpitzem zarobimy więcej i myślę, że jest więcej tego fanu, bo tamta dodatkowa na 11,3 km, naprawdę fajna zabawa. Z tych wszystkich okrętów najbardziej jestem ciekaw ceny Alaski. Jak nisko zejdą, żeby była do kupienia. Osobiście nie polecałbym kupowania tego okrętu. No może zobaczymy, jaka będzie cena. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że cały czas, pamiętajcie, Alaska jest do zdobycia za free expa w grze. Za darmo zagranie jest do zdobycia za milion free expa, którego obecnie leci naprawdę sporo. Tym bardziej, że jak weźmiecie flagi, weźmiecie camo, to już w ogóle. Ogólnie posiadać Alaskę polecam. Naprawdę fajny krążownik, ciężki, wytrzymały i do tego potrafi się odgryźć. Przyjemnie się nim gra, fajna naprawka, on ma naprawdę nisko posadzoną cytadelę, zobaczcie.
I bardzo ciężko jest mu wrzucić, zwłaszcza ona jest daleko poniżej linii wody. Naprawdę ciężko jest tą cytadelę wrzucić. Zdarza się czasami jakimś ciekawym okrętem, ale jest to naprawdę bardzo rzadko. Plus do tego ten pas pancerny, jak na krążownik, 230 mm, fajnie się sprawdza. Polecam, ale nie za złotówki, za free expa, tak. Massachusetts. Moi stali bywalcy na streamach, na kanale wiedzą, że to jest mój ukochany okręt. Nie będę się dużo obgadywał. Jedyny minus tego okrętu to jest to, że musimy mieć oddzielnego kapitana, bo tu musimy mieć kapitana na dodatkową. Znaczy, no nie musimy, ale wtedy wykorzystamy potencjał tego okrętu na maksa. Gramy na blisko, gramy na dodatkową. Jest świetnie, zarabia, świetnie nim się gra, no po prostu miód, malina, orzeszki. Na początku słabo mi się z nim dogadywało, nie do końca rozumiałem, jak mam z nim gadać, ale jak widzicie, trochę już sobie nim pograłem i naprawdę świetnie. To jest taki mały odstresowywacz. Jak idzie mi źle, to biorę Massachusetts. Na pewno na początku będziecie się wkurzać, bo on ma dosyć krótki zasięg, zobaczcie, 18,3 km. Te pociski trochę lecą, 701 metrów na sekundę to jest bardzo powoli, ale on jest stworzony do walki na blisko. Jeżeli wylosuje nas na dziewiątki, na ósemki to już w ogóle jesteśmy mistrzem gry i no, robimy praktycznie co chcemy. No oczywiście musimy uważać na dedeki. Sims, 7 tier, nie wyróżnia się niczym specjalnym. Mamy tutaj do wyboru torpedy albo 7-kilometrowe szybsze, albo 9,2, przepraszam, 10,5 km, ale za to zobaczcie 49 węzłów. No szału nie ma, taki zwykły sobie dedeczek. Jedyny plus Simsa tak naprawdę to jest to, że był to okręt przed sprzedaży, czyli aby mieć dostęp do bety można było go sobie kupić i on był wtedy dostępny. W jednej z trzech paczek był właśnie Sims, Gremiaszczy i bodajże Yubari. No to w niego można było wtedy sobie nabyć. Taki typowo amerykański dedek. Jeżeli planujecie robić amerykańskie niszczyciele i chcecie mieć coś do szkolenia załogi, spoko, ale na ósemkach są ciekawsze propozycje. Raczej nie polecam. Na siódemce znacznie bardziej poleciałbym Leningrada, który po prostu miażdży inne dedeki i Sims w zasadzie ma dosyć marne szanse z Leningradem. Stare, dobre Atago, co tu dużo mówić. Jeden z najstarszych okrętów premium w grze obecnie i cały czas naprawdę daje radę. Jeżeli lubicie grać japońskimi krążownikami, lubicie akcje na snajpa, palimy, bolimy, a w międzyczasie jeszcze używamy torped, to Atago jak najbardziej polecam. Naprawdę świetny krążownik, który można jeszcze co nieco zrobić. Gra mi się nim przyjemnie. Czarną wersją jeszcze nie grałem, grałem standardową. Zresztą otrzymałem ją od jednego z widzów, taki mały placeholder. Naprawdę świetny, lubicie Myoko albo Mogami, tudzież Ibuki, no Zao to już w ogóle, to jest takie Zao na ósmym tierze, naprawdę świetnie zarabia. Mamy tutaj naprawkę, Dla mniej wtajemniczonych, tak jest, jest naprawka, możemy się trochę naprawić. Ogólnie przyjemny, polecam jak najbardziej. Asashio, czyli bat na pancerniki. Jest to bardzo dobry dedek, ale tylko w dobrych rękach. Mamy tutaj torpedy, które działają tylko na lotniskowce i pancerniki. To jest bat na nie. Mamy tutaj 20-kilometrowe torpedy, 67 węzłów z wykrywaniem 0,9 km z powierzchni. I naprawdę łoimi pancerniki, no niemiłosiernie. Mamy tutaj oddzielnie dym, oddzielnie przeładowanie torped, oddzielnie dopałkę. I naprawdę w dobrych rękach potrafimy tym dedekiem zrobić ogromne obrażenia, naprawdę świetną bitwę. Zresztą miałem przygotowaną bitwę, gdzie Asashio zrobiłem ponad 200 tysięcy z małym wyciągiem, ale oczywiście przepadła mi, bo zapomniałem sobie zrobić kopię klienta. Mogę polecić, ale tylko bardziej wprawnym graczom, ponieważ pamiętajcie, że no, to są działa, zobaczcie, 7 sekund przeładowania, 26,1 sekundy obrotu wież. No musimy grać bardzo delikatnie, musimy znać mapę, pozycjonować się dobrze na mapie. Także jeżeli szukacie typowego dedeka pod torpedy i już macie trochę ogrania japońskimi dedekami, to jak najbardziej mogę polecić. Podsumowując, mamy do wyboru, najbardziej polecałbym Massachusetts, później może Tirpitza i w sumie może Atago jako trzecie miejsce. Taka moja top 3 z obecnych okrętów, tych czarnych. No, ta kamo mi się strasznie podoba na Tirpitzu, ono wygląda mega świetnie. Gra mi się nim samym Tirpitzem super fajnie, ten krzyż i plus no to kamo jest świetne. Taki mini tutaj mamy tak, a na masie jest gościu na pocisku, dziadek sobie siedzi, taki mały, nie wiem, nie nazwę tego easter egga, ale taki śmieszek od WG. Tyle byłoby ode mnie, dajcie znać w komentarzach, co kupiliście, co chcecie kupić, jak wam się gra okrętem, może macie już ze starej, z tamtego roku, z ekipy coś ciekawego. Ciekaw jestem bardzo tych cen, w sumie jutro się, albo nawet dzisiaj się okaże. No cóż, dzięki i do usłyszenia, hejo, pa pa.